Panie Waszczyszyn, proszę bardzo. O, bardzo dobrze, że pan jest.
Pan mnie wzywał, panie dyrektorze.
Tak, tak, wzywałem pana.
O co chodzi?
Już pan dobrze wie, panie Waszczyszyn, o co chodzi. Już pan dobrze wie. <clears throat> Niech mi pan jeszcze raz opowie o tym.
Znowu o tym tym?
Tak. Tylko tym razem proszę o maksymalną precyzję, bo będę spisywał ten dla tych z tego.
Przyjechali z tego tego?
No stoją przy tej tej.
Gdzie?
No gdzie? No przy tej tej, co tata sprzedaje TT.
Tym tym?
Co tam przychodzą ci z tego tego po TT? Z tych tych.
To wie.
No to co pan się pyta głupio?
No to tak. To trzeba tak jakoś tego, żeby to w jeden ten, nie?
No więc słucham. Bardzo dobry pomysł. Słucham.
To tak. W szkole się pojawiłem jakoś tak przed ósmą.
Tak? O której?
Przed ósmą.
Przed ósmą, tak? A nie wiem, mógłby pan to jakoś sprecyzować?
O siódmej.
O siódmej. Skąd pan wie, że była siódma?
Spojrzałem na ten z tymi tymi.
Co tam wisi?
No.
Przy tej tej.
Tak, i powiesili.
No. Dobra. A kto to może poświadczyć?
No kto, no to się pan spyta tego, co siedzi w tej. Jak się wjeżdża, to podnosi ten.
A, no dobrze, ale przecież tam siedzi dwóch na zmianę.
To on widział. Kto dwóch?
Który był wtedy? Ten, co ma takie te pod tym?
Nie, no ten, co ma te pod tym, to on pojechał na ten.
Kiedy?
Bo miał zaległy, pan mu podpisał i pojechał w TT. Na TT, a śniegu nie ma.
<laughs> Dobrze mu tak. Czyli ten drugi był.
Ten drugi.
Taki nowy.
Ten nowy.
Co jego żona?
Co ma żonę, to...
Tak, dobra. A wie pan, że jemu wycięli TT?
Co pan?
Tak, bo już to był ostatni moment, bo już się tak paskudziło, że już trzeba było ciąć.
To dobrze.
No.
A to wszystkie mu ciachnęli?
Nie, trzy zostały.
To co, on miał 5?
Nie wiem, ile miał, trzy mu zostały, tak? Ja mu tam pod dekiem mu nie zaglądam.
Nie moja sprawa, nie moja sprawa.
Dobra, no i co było z panem dalej?
No i dalej, no to tam idę, wie pan gdzie. I potem w tego, i potem to, a potem otwieram TT, patrzę, a tamtego.
Tak?
A jak?
Aż tak? Co robią skurczysyny, co robią?
A jak?
I to jest kluczowy, kluczowy ten. I w tym momencie pan się przytentegował do tej z tego.
No wtedy.
No dlaczego akurat do tej z tego?
A widział pan ją?
Którą?
Tą z tego?
A co?
Ma TT.
A, bo to ta z tymi tymi.
Ta z tymi, no.
Ona mi się ciągle myli z tą bez tych tych.
No coś pan.
Tak. O ma te.
Ma.
Jeszcze jak czasem nie założy na te tego, tak stanie w tym, to ło. A człowiek nie wie, co ma zrobić z tym tym.
Z czym?
Ze wzrokiem.
A, tak. Także ma te. I tą też ma.
Proszę?
Tą też. No niech pan nie mówi, że nie ma, no przecież.
Oczywiście, że ma, ale nie tą, tą, tylko tę, tę. Kogo co? Biernik.
Biernik ma.
To nie zorientował się pan, że to jest ta z tego?
Nie, bo byłem bez tych i trochę pod tego i podleciałem do niej i klepnąłem w tą. W biernik. Wziąłem na celowniki w biernik.
Mam nadzieję, że obeszło się bez dopełniacza.
Nie mogliśmy znaleźć dobrego miejscownika. Ale potem był wołacz na całą szkołę.
Niech pan sobie wyobrazi, że wczoraj, znaczy dzisiaj rano dokładnie, dzwoniła tata z tego tego.
O Jezu.
W pana sprawie.
To po mnie.
Tak, znaczy nie.
Nie?
Od jutra już pan nie pracuje w szkole.
No właśnie.
Niech pan sobie wyobrazi, że od jutra pracuje pan u tej, tej, z tymi, tymi, w tym, tym, jako wice ten, ten.
Jako kto?
Nie wiem. Prawdopodobnie jako całodobowo dostępny narzędnik.
No to tego!
No pewnie, że tego i co?
No całkiem ten.
Proszę dla kolegi TT.